Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Ukraińcom udało się z powrotem zająć Sudżę. Generalnie mimo rosnących strat i coraz liczniejszych posiłków rosyjskich, dowództwo ukraińskie nadal pcha do walki kolejne rezerwy. Na tę chwilę zdobyli dodatkowe 7 wiosek, Rosjanie odbili 3. Oprócz zdobywania kolejnych pozycji, no muszą Ukraińcy teraz też bronić obecnych, więc im bardziej rozszerzają swoją kontrolę, no tym bardziej wychodzą braki w środkach. W okolicach New Yorku utworzył nam się z kolei kolejny kociołek pomiędzy samym New Yorkiem a Toreckiem, tym razem już zastawami pomiędzy miastami. Rezerwy 95. Brygady, która broni teraz Torecka, zostały podobno przetransportowane do obwodu kurskiego. Innymi słowy, Ukraińcy idą na całość, kompletnie porzucając front doniecki. Można powiedzieć, że ta ofensywa może być też taką medialną przykrywką trochę dla ewakuacji takiej Donbasu, no bo teraz już nikt nie mówi właśnie o tym froncie donieckim, a nawet jak Donbas padnie, no to będzie to można przedstawić jako jakąś, powiedzmy, wymianę terytoriów albo po prostu nieudany manewr. No ale zawsze to wychodzi na to, że Ukraina ma nadal inicjatywę. Nawet jak im się coś udaje, no nie udaje, no to ciągle są aktywni. A Amerykanie lubią tych, co są aktywni, niezależnie czy ma to sens, czy nie. Na południu Donbasu natomiast Rosjanie są już tylko 10 km od Pokrowska. Władze miasta ogłosiły już przymusową ewakuację ludności. Znalazłem dosyć ciekawą informację odnośnie kulisów tej ofensywy. Otóż znalazłem dosyć ciekawą informację odnośnie kulisów kurskiej ofensywy. Otóż dowódca jednej z jednostek rozpoczynających całe przedsięwzięcie został usunięty ze stanowiska na tydzień przed początkiem operacji. Co więcej, oficjalnym powodem była niesubordynacja. Mowa o pułkowniku Emilu Iszkulewie, dowódcy 80. Brygady Powietrzno-Desantowej. Była to druga w kolejności brygada przekraczająca północną granicę. Po jego usunięciu mieliśmy apel innych oficerów z jednostki o przywrócenie go do służby. Nawet obiecano mu awans do sztabu, co trochę dziwnie brzmi, jak na kogoś wywalonego za ignorowanie rozkazów. No ale koniec końców żadna taka promocja nie miała miejsca.
Iszkulew nawet wypowiadał się o wszystkim w mediach społecznościowych i stwierdził, że za tą tajemniczą niesubordynacją kryła się właśnie niechęć do ataku na rosyjskie terytorium. Konkretnie mówiąc, to jego brygada ma według samego dowódcy byłego niewystarczające wyposażenie do przeprowadzenia takiej operacji. On sam zresztą stwierdził, że jest to akcja o podłożu politycznym, nie mająca nic wspólnego z obroną Ukrainy. No cóż, trudno się nie zgodzić. Pytanie tylko, co teraz się stanie z Iszkulewem, no bo zapewne nic fajnego go już nie spotka. I w ten właśnie sposób Ukraina pozbywa się naprawdę ogarniętych ludzi, no na rzecz lizodupów. A jest to jeden przypadek, o którym wiemy, ile takich Iszkulewów zostało zdegradowanych albo wyleciało przez okno, by ta operacja mogła się w ogóle zacząć. Nikt nie zrobił dla Rosji tyle dobrego, co Zełenski z ekipą. Mamy też już nawet wywiady z ludźmi z obwodu donieckiego, którzy twierdzą, iż w wyniku ofensyw na północy do jednostek broniących Donbasu ograniczono dostawy amunicji, która, jak wiemy, już wcześniej nie urywała tyłka. I są to oficjalne publikacje zachodnie, powiązane bardziej z Pentagonem. Wiadomo, Pentagon swoje, politycy swoje, mimo iż w tym przypadku mamy przynajmniej ze strony samych mediów pewien taki pluralizm odnośnie oceny całej kampanii, tak żaden mechanizm tego typu nie uchroni przed politycznym betonem. I to mnie nawet zastanawia, jak mimo tylu porażek i takiego sprzeciwu nawet wśród samej administracji amerykańskiej, tej ekipie skupionej wokół Bidena, służb i Ministerstwa Spraw Zagranicznych wciąż udaje się przejść do przodu. A Zełenski zamierza już tworzyć Kurską Republikę Ludową. Nawet sam to potwierdził w wywiadzie. Stwierdził też, że jego armia kontroluje 74 miejscowości. No ja bym nie był tego aż taki pewien. Zapewne znajdą się ludzie teraz wśród rosyjskiej opozycji, którzy zgodzą się na wzięcie udziału w czymś takim. Być może też dlatego wymieniono tylu ich na rosyjskich szpiegów. W sumie można tę inwazję potraktować już jako próbę stworzenia zalążka alternatywnej Rosji, czyli tego, o co tak naprawdę chodzi w tej ukraińskiej wojnie. Choć tutaj znowu wpadamy w tą samą pułapkę co wcześniej, bo Zełenski teraz tak kozaczy, więc będzie musiał dowieść teraz tą obietnicę. A to oznacza pchanie kolejnych rezerw w walkę, której zwyczajnie nie da się wygrać.
Rosja natomiast dekretem ministra obrony Biełousowa stworzyła sztab zarządzania kryzysowego pod dowództwem Aleksieja Dumina. Taki sztab jest jednostką pomocniczą w ramach Ministerstwa Obrony. Jako taki znajduje się zatem poza regularnym sztabem i technicznie rzecz biorąc jest ponad sztabem, tylko że ma ograniczony zasięg terytorialny do na tę chwilę obwodu kurskiego i białgorodzkiego. No i ma też swój osobny pion od logistyki, finansów i tak dalej, i tak dalej. No generalnie takie mini ministerstwo się z tego zrobiło. Dzięki czemu jednotki w obwodzie kurskim będą miały priorytet względem pozostałej części wojska, jeśli chodzi na przykład o zaopatrzenie czy posiłki, a jednocześnie sam sztab generalny, ten regularny, jest zwolniony z odpowiedzialności za to, co się dzieje na tym terenie. No i oni mają kontynuować dalej to mielenie Donbasu. Z tego wynika przede wszystkim niewielka wiara władz w kompetencje samego sztabu głównego, no zresztą trudno się temu dziwić. Do tej pory wszystkie grupy robocze stworzone z pominięciem sztabu działały prawidłowo, chociażby grupa Wagnera czy Republiki Ludowe, co pozwala dojść do pewnych dosyć oczywistych wniosków. Jak dla mnie jeden z wniosków jest taki, że Gierasimow powinien po prostu wylądować na śmietniku historii. Ale tutaj też wychodzi, jak dla mnie, dosyć typowa cecha tych wszystkich urzędów komunistycznych i postkomunistycznych, mianowicie brak jakiejkolwiek inicjatywy. Bo to, że pierwotne założenia wojny się zmieniły, no to jedno. Ale biorąc pod uwagę, ile lat minęło od ostatniej wojny podobnego kalibru, można się było nawet tego spodziewać. Ale o ile mamy już trochę nowego sprzętu, no tak pod względem strategicznym Rosjanie robią dokładnie to samo, co na początku wojny. Gdzie ta chociażby ofensywa ukraińska pokazała, że ta strona zachodnia pomału, bo pomału, ale jednak wyciąga z czegoś wnioski. A poza wprowadzeniem grupy Wagnera, co zrobiono akurat wbrew ministerstwu, na poziomie organizacyjnym nie mamy ze strony rosyjskiej żadnych innowacji. Rosja wprowadziła oficjalny rejestr blogerów wojskowych. Wszyscy, którzy chcą legalnie zajmować się relacjonowaniem wojny i dyskusją na jej temat, muszą wpisać się do rejestru, a potem mogą brać informacje tylko z ministerstwa, z mediów rządowych i od innych blogerów w rejestrze. Komuna wiecznie żywa normalnie.
Rosjanie od początku nie byli zbyt ogarnięci, jeśli chodzi o komunikację, no ale teraz to sobie strzelili w stopę. Jakby nie patrzeć, ta blogosfera rosyjska jest wyjątkowo ogarnięta, może dlatego, że nie macza tam palców rząd, i przyczyniła się jednak do znaczącej poprawy sytuacji w rosyjskiej armii. Bez blogerów i innych takich ochotników z dołu, no to ta armia rosyjska już dawno by chyba przestała istnieć. Choć oni są nawet za dobrzy, no bo tropią też różne machloje i wpadki Ministerstwa Obrony i to się nie podoba pewnym ludziom na Kremlu. Ja się teraz zaczynam naprawdę zastanawiać, czy tam ktoś w ogóle chce tę wojnę wygrać, czy może ten konflikt ma służyć tylko wybiciu rosyjskich patriotów. No bo teraz to ludzie, którym na sercu naprawdę leży powodzenie tej operacji, będą zmuszeni do emigracji z własnego kraju. Mamy kolejną oficjalną wersję wydarzeń odnośnie Nord Streama. I to tym razem poparto nawet sprawą karną przeciwko rzekomym sprawcom. A sprawcami miało być tutaj troje Ukraińców, których zupełnym przypadkiem nie można teraz znaleźć. I mamy tutaj polski wątek, bo mieli oni do tej pory przebywać w Trójmieście, a złapać ich miały no nasze służby. Zleceniodawcami miał być z kolei Załużny z Zełenskim. Ten drugi nawet miał się rozmyślić po naradzie z CIA, no ale nie zdążył. Szczerze mówiąc, interwencja kosmitów byłaby chyba bardziej prawdopodobnym scenariuszem. Co ciekawe, no sprawę niemiecki sąd federalny wytoczył tylko sprawcom. Natomiast mimo iż Załużny został wskazany jako zleceniodawca, no to on w sądzie stawić się nie musi, bo jest na tę chwilę ambasadorem w Wielkiej Brytanii. Zatem chroni go immunitet dyplomatyczny. Jest to wszystko w pewnym sensie godne podziwu, no bo oni tutaj zrobili w tej sprawie wszystko i nic zarazem. Oczywiście no jest to planowane. Zanim Walery straci tą swoją fuchę, to wszyscy zapomną i koniec końców można zamieść sprawę pod dywan. Nawet marszałek Bundestagu już zapowiedział, że to śledztwo nie wpłynie w żaden sposób na przyjaźń między Stanami Zjednoczonymi a Niemcami. Nawet amerykańska prasa już ujawniła rzekome tajne szczegóły niepodawane przez Niemców. No mamy tu do czynienia tak naprawdę ze skoordynowaną akcją wielu podmiotów, naprawdę godną lepszej sprawy. No bo mamy sąd niemiecki, mamy parlament, mamy służby niemieckie, polskie, amerykańskie i ukraińskie, mamy prasę amerykańską i niemiecką i prawdopodobnie również i Brytyjczyków, no bo to stanowisko ambasadora dla Załużnego to raczej przypadek nie był. Widać, służby jak chcą, to potrafią być kompetentne.
Oczywiście to nie zamknie ust tym, którzy wiedzą. Powiem więcej, im bardziej sprawa jest dziwna, tym większe będą teraz naciski z zewnątrz. Dla mnie no to najlepiej byłoby, jakby po prostu odwrócili wzrok i udawali, że tematu nie ma. A tak znowu przyciągają uwagę całego świata do tego wydarzenia. No ale to też trochę dobrze, no bo oni aż tak głupi chyba nie są. I jeżeli przeprowadzają takie procesy pokazowe, to znaczy, że jakąś tam wewnętrzną presję na te procesy mamy. I powoli, bo powoli, ale zbliżamy się do jakiejś prawdy. Na tę chwilę oficjalna wersja jest taka, że to Ukraina za tym stoi. No to jest już jakiś progres. Rosjanie jednak nie są tak walnięci jak wcześniej. No i mamy tutaj też już osobę Zełenskiego. A Zełenski wiecznie tym prezydentem nie będzie. No i siłą rzeczy śledztwo też będzie musiało kiedyś dojść do niego. A wątpię, by on chciał zostać kozłem ofiarnym. A ma zapewne sporą wiedzę na temat tego, co tam się naprawdę działo. No podobnie jak zresztą reszta tych Ukraińców. I teraz, jeżeli nie przetnie się tego dochodzenia na tym etapie, a tu trzeba by załatwić no wielu ludzi, no to oni powoli zaczną sypać dalej. I po paru latach, co prawda, ale w końcu myślę, że dojdziemy do tej prawdy ostatecznej. Ale nawet obecna wersja już narobi trochę szkód projektowi ukraińskiemu, no bo Niemcy są jednym z największych sponsorów Ukrainy. No i jak teraz zatem wytłumaczyć ludziom wsparcie dla tego kraju? A w następnym roku wybory, także podejmowanie trudnych politycznie decyzji jest teraz wyjątkowo ryzykowne. A propos ryzyka, to dziennikarze dotarli do rachunków Gabriela Landsbergisa, premiera Litwy. No i wyszło, że tuż przed rozpoczęciem wojny na Ukrainie kupił on sobie willę w Grecji. Według śledztwa miało to być zabezpieczenie na wypadek, gdyby Litwa stała się częścią konfliktu. A jest to jeden z głównych podżegaczy wojennych w tym kraju. W sumie zero zdziwienia. Dziwne jest natomiast, że stało się to dopiero teraz, 2 lata po transakcji. No i pytanie, czy coś mu się z tego powodu stanie. Bo niby politykom europejskim rzadko się coś dzieje. Ale z drugiej strony mamy w Europie antyrosyjską histerię, a na Litwie to już w szczególności. Więc takiego tchórza i potencjalnego zdrajcę no można by ukarać chociażby dla podtrzymania tejże histerii. W Japonii natomiast już mamy przedwczesną zmianę premiera. Fumio Kishida oznajmił bowiem, że nie będzie ubiegał się o stanowisko lidera swojej partii w przyszłomiesięcznych wyborach, a lider partii rządzącej jest właśnie niejako z automatu premierem danego rządu.
Co najciekawsze, są to wybory wewnątrzpartyjne. W Japonii głosuje się na partię, ale kto potem będzie z tej partii decydował o stołkach, no to jest już kwestią tejże partii, a plebsowi nic do tego. A że wszystkie te partie to jeden pies, a głową państwa jest niewybieralny cesarz, no to mamy system zabetonowany kompletnie. Ale jest to kolejny zachodni przywódca, który odchodzi przedwcześnie z urzędu. Jest to też jeden z najmniej lubianych premierów w historii, zresztą trudno się temu dziwić. Japonia jest na tę chwilę w recesji. Prorosyjscy hakerzy włamali się do służbowego komputera Budanowa, gdzie miał trzymać m.in. zdjęcia z dzieciństwa i ze studniówki. Jak dla mnie to trochę dziwne, zwłaszcza że on miał je zrobione na długo, zanim dostał ten komputer. Innymi słowy, musiałby je specjalnie sobie przesłać, co jest jak dla mnie troszkę dziwnym zachowaniem. Podobno odgrażają się też, że mają jeszcze dziwniejsze pliki, no ja nie uwierzę, dopóki nie zobaczę. To też może być jakaś prowokacja, no bo takie zdjęcia ze szkoły to często widnieją gdzieś na stronach szkół i tak dalej. Choć z drugiej strony on ma koło 40, więc to są zdjęcia z lat gdzie 90. To wtedy chyba aż internet na Ukrainie nie był tak rozwinięty. Dowódca wywiadu wojskowego do dzisiaj nie wygląda na jakiegoś koksa, ale wtedy to w ogóle miał taką sylwetkę przegrywa, że tak powiem trochę. Choć tacy niepozorni są często najbardziej zawzięci i okrutni potem. No a to stanowisko, na którym jest, no to jest takie trochę stanowisko egzekutora. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mnie finansowo, zapraszam na stronę www.buycoffee.to, link będzie w komentarzu pod filmem, a jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.